Zrobię z mięsa mielonego kotlety mielone.
Okej. To są pierwsze priorytety.
<laughs> Poczekaj. Dam ci jednego, albo ja go zjem w sumie.
<laughs>
<laughs> Posłuchaj, Marcin. No sprawa wygląda tak niestety.
Czekaj, wezmę sobie... Wezmę odrobinę przeciwbólowych. Mogę odgonić helikopter stąd.
Nie odgonisz helikoptera.
Mogę pobiegać na zewnątrz.
Mm. No słuchaj, musimy to załatwić po prostu tak.
No.
Wszystkie swoje rzeczy połóż tutaj na ziemi, tu gdzie stoję.
Dobra. To czekaj, to ja może powkładam je do torby, żeby łatwiej było.
No, wsadź wszystko do torby, co możesz i, i, a to, czego nie możesz, to nie. I połóż tutaj na ziemi, tu gdzie stoję, tu.
Dobra. Już daję wszystko, co mam.
Mm. No i, no i co? No będę musiał cię zabić.
No dobrze, jakby ja się na to godzę. Ja jestem chętny, ja współpracuję.
Dam ci piwo.
Dzięki. Włożyłem torbę do torby. <laughs> Co jest, kurczę?
Dam ci... Nie, nie, torby do torby nie. To tak jeśli już musisz, to weź tą... To weź tą drugą torbę też napełnij po prostu.
Czekaj. Dobra, czekaj. Wezmę, powkładam jeszcze. O, czekaj. Położę tutaj moją torbę. A resztę nie mogę, to po prostu je położę tu.
Ech.
Czy mogę jakąś godność zachować? Cokolwiek? <laughs>
No tak, no zastrzelę cię, no.
No dobrze, tylko... Okej.
No nie będę cię zabijał siekierą.
<laughs> Proszę, możesz mnie załatwić siekierą. Mogę się umyć przed tym wszystkim?
No chodź.
Okej.
No bo głupio by było, żebym cię zabijał siekierą przecież, chodź.
Czekaj, mogę się umyć ostatni raz?
No, no tutaj jest wanna i wszystko.
<laughs> Ja się myję z kranem, nie zasługuję.
Chodź Marcin, ja ci wykopię nawet grób, gościu.
<laughs> Dzięki. Mam brudny bandaż, poczekaj, się tylko umyję.
No chodź Marcin, nie przedłużaj tego. Niepotrzebnie.
Ostatnie namaszczenie tylko, proszę.
No chodź.
Do połowy. Jest dziewiętnasta trzydzieści cztery.
Chodź Marcin, bo nie wytrzymam już.
Tylko proszę.
Nie mogę po prostu, zaraz się zamienić i co?
Nie zamienię się zaraz.
A ile ci zostało? Naprawdę? Ale upewnij się, zanim się, wiesz, dopełni, czy ty na pewno masz ugryzienie.
No. <laughs> Słusznie. Już patrzę. Czekaj. Mam brudny bandaż i tak muszę go zdjąć, żeby go wymienić. Nie no, nie będę marnować zasobów.
Ale chodź na zewnątrz zdejmę. Chodź.
Dobra. <laughs> Kurczę. Robię screenshot, bo to jest pamiętna chwila.
No chodź, prowadź.
Idę na egzekucję.
No jaką egzekucję? Nie mów tak, przyjacielu.
<laughs> Marcin, zejdź, tylko się nie daj. Zejdź tam, musisz sam sobie z tym poradzić, ale się nie daj.
To ten cię załatwił?
Tak, to on.
Ech, poczekaj.
No jest bezpiecznie, chodź.
Idę, idę. Czekaj. Podrę.
Dobra, słuchaj, robimy tak.
No.
Stań tutaj pod tą latarnią.
Okej, tylko się upewnię ostatni raz, czy to jest ugryzienie. Zadrapanie, ugryzienie, krwa-, krwawienie. No raczej tego kurczę z niczym nie pomylę.
No dobra.
Mam nić. Na co było to wszystko? <laughs>
Dobra, słuchaj. Poczekaj tam na mnie.
Dobra.
Muszę ci dać dwie rzeczy najpierw. No gdzie ty idziesz?
Nie wiem, biegam sobie dookoła, to moje ostatnie chwile.
Dobra, chodź, słuchaj.
Cześć, założę sobie kolczyki szmaragdowe.
Robimy... No chodź.
Nie idę. <laughs> Założyłem.
Bo mnie zabija przeciążenie. Posłuchaj, robisz tak. Masz. Tutaj położyłem ci.
<laughs>
Zanim wypijesz, jeszcze nie pij. Weź też to.
O, czekaj, kurczę, bo coś nacisnąłem w dwanaście, dobra. No, łopatę wziąć sobie, <laughs> wykopać sobie grób.
No tak.
<laughs>
To jak masz łopatę, to teraz kliknij na ziemi i wykop grób.
Dobra, <laughs> czekaj, zrobię, ja to udokumentuję, bo to jest niesamowite. <laughs>
No i jak możesz, to weź kliknij tę czaszkę tam, co masz na samym dole.
Jak głęboko mam go, gdzie mam go wykopać? Tutaj? Obok, pod latarnią?
Gdzie ci się podoba, to twój grób. Później ci wystrugam krzyżyk.
<laughs> Okej. Dam se tutaj ładne <laughs> miejsce.
Twój grób zapoczątkuje, zapoczątkuje cmentarzysko.
<laughs>
No, w ogóle kliknij tę czaszkę taką, co jest na samym tych wszystkich rzeczy.
E, na samym dole? Gdzie jest czaszka?
No. No jak masz serduszko, wytwarzanie, czaszka, no nie?
Ano, no jak to zacisnę?
No ja to też kliknę i to chyba włączy, że możemy się bić i wtedy y, cię załatwię raczej. Nie wiem, nie wiem jak to działa.
Mogę to piwo <laughs> wypić?
No pij, no.
Dobra. Połowę czy całość?
Tylko nie wiem. Całe. Ty włączyłeś Friendly Fire?
Chyba tak. Nie wiem, strzelaj, się przekonamy.
No ja zobaczyłem.
<laughs> Ja jeszcze żyję.
No bo ja cię nie potrafię nacelować niestety. Nie mogę cię nacelować.
To weź mnie, walnij tą łopatą, <laughs> proszę.
<laughs> Ale to nie działa, Marcin. Bo tu widzisz, że przelatujesz, jesteś po prostu, no wiesz.
U. A teraz, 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 teraz spróbuj.
No nie da się, no nie namierzamy się nawzajem. Widzisz?
No racja, a czekaj, a jak? Nie no, bo Friendly Fire powinien być. Czemu nie mogę? Czemu ty nie możesz?
Poczekaj.
Jest ciemnica.
Wielu graczy...
Póki co jeszcze nic się ze mną nie dzieje. E, czemu ja mam brodę niepofarbowaną? Ja mam fajne włosy, jak Anasui.
No cóż, no nie mo... No nie bardzo już, no to jest już koniec. No dobra, to tu będzie twój grób, no nie?
O, czekaj, o, niepokój, no. No właśnie widzę. To czekaj, to idę się pobić i zginąć może.
No. No stado zombie przyszło.
O. No teraz to... A weź. Dobra, przynajmniej się przydam na koniec.
Ale nie łopatą.
<laughs> O, czekaj, ma zegarek, dobra. Bring them on! Ah! No, chodź. Będzie trening. <laughs> Łopata. A, jak ich rozwalam, Tymku, nawet nie uwierzysz. Łopata mi... <laughs>
Pierwszy raz została to paniki.
Ale ich rozwalam. Widziałeś to?
Tak.
<laughs> Z tą łopatą, kurczę. <laughs>
No, oddasz tą łopatę?
Już, kurczę, już. <laughs> Czekaj. Poczekaj sekundę. Co jest jeszcze? Ale mi rozdzielczość rozwaliło przez chwilę, dobra. A brudny bandaż już, czekaj, muszę sobie wymienić. Ja wiem, że to na nic, ale chcę mieć chociaż tyle satysfakcji, że jeszcze trochę żyję. No mam tylko ugryzienie już. Dodowolone.
No.
Gdybyśmy mieli dobry mod na amputację.
Będziesz musiał, będziesz musiał zrobić nową postać, no cóż.
No zrobię, zrobię, tylko... O, czekaj. Jest tutaj frajer. A, ała. No ty frajerze. Czekaj, ech. No już teraz nie mam żadnych wątpliwości. Dostałem na go... <laughs> Mam kurczę trzy ugryzienia. Nie, jedno jeszcze. Dobra. Się zabandażuję brudnymi ubraniami, bo tylko to mam. <laughs> Jeansem się kurczę bandażuję, no. No super.
Nie, jak ty to zrobiłeś? No ja coś tak czułem, że, że nie będziesz ostrożny.
<laughs> Sorry. <laughs> Dokuczliwy ból, no. Mogę coś cool zrobić przed śmiercią?
Poczekaj. Muszę gościa wynieść. Wsadzę go do grobu.
Dobra. Tego, co ja go wykopałem?
No.
Dobra.
Razem z nim pójdziesz spać.
Mm, niewielkie krwawienie. O, lewa stopa. Też nie wiem, kurczę. A, bo ja boso chodzę, to dlatego. <laughs> Patrz na mnie, kurczę. Widzisz, jestem człowiek, kurczę, problem. Idę go załatwić, czekaj, ja, mi już i tak się nic nie stanie. No. Ja nie mogę.
Ach, no cóż. No Marcin, ja nie jestem zbyt szczęśliwy, że cię tak załatwiło twoja własna że sprawa. No sam się tak załatwiłeś.
Tak, ja też, ja też, Tymku, ja też. Czekaj, kurczę, nie, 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 aż tyle nie potrzebuję.
Eee, weź sobie papierosa.
No, a nie mam czym zapalić.
Eee, pożyczę ci zapałki.
<laughs> No, dzięki.
Super. <laughs> Zostaje godne życie. <laughs> Dokuczliwy ból, niepokój, głód.
No, no to chodź do bazy, no.
<laughs> Okej. Okay. Ja jestem taki, kurczę, pozbawiony godności. <laughs> Sobie <laughs> idę zabrać zombiakowi jakiemuś.
Ubierz spodnie chociaż.
Czekaj. Wezmę <laughs> majtki czarne, no włóż. Wezmę jakieś w kropki. Czekaj. Jest, majtki w czerwone kropki, tak. To jest to. No, <laughs> super.
No, te, te zwłoki są jednymi z pierwszych, które zabiliśmy. Wiesz skąd wiem?
Bo muchy nad nią latają.
Nie, bo w ich, bo w ich ekwipunku pojawiły się larwy.
Ajajaj. Czekaj, już się ubiorę z tego, co tutaj mam, to. Mm. Jest jakieś fajne ubranie. Dobra. <laughs> Idę do bazy.
No tylko powiedz, jakbyś się, się przemienił.
Póki co jeszcze się nie przemieniam. Mam e, tylko ten. Dokuczliwy ból, niepokój i głód. To jeszcze nie jest ten etap. Bardzo małe obrażenia generalnie, ale...
No to będzie tylko gorzej, no cóż.
No, to by się zgadzało. No. Ej, mogę, możesz, mogę się zamknąć w tej klitce obok. To może być taka kwarantanna.
No ale kurde, no ja nie jestem zadowolony, że tak się dałeś.
Ja też.
Tak dobrze ci szło, nauczyłeś się tylu rzeczy, Marcin.
Zostanie to ze mną w następnym wcieleniu. Nie, <laughs> gorąco mi.
A dałeś się tak załatwić.
To prawda.
Tyle już cię nauczyłem, a jednak dałeś się zabić.
Mm. Czekaj, muszę pozmieniać se bandaże.
No i ten wystrzał. Jedyna dobra rzecz z tego, że wystrzeliłem, no to przyszły te zombie z okolicy i je zabiłem i jest teraz trochę bezpieczniej.
Mm. No jestem, <laughs> kurczę, za zranienie, ugryzienie. Mam dwa ugryzienia. Generalnie.
To powinno przyspieszyć proces.
No. Nie będę niepotrzebnie miejsca zajmować.
Ty, a nie chcesz może wypić wybielacza?
<laughs> Ojejku, czekaj. Nie mogę podrzeć. Ech. O, to mogę podrzeć. O. Jeszcze lewa stopa, kurczę. Co ja mam z lewą stopą?
A zadrapanie tylko. Nie, to nie jest aż tak źle. Co zabandażuję? Pewnie jakbym był odbandażowany, to bym się szybciej wykrwawił.
Szczerze, to nie jest źle, bo jeśli masz, jeśli masz na lewej stopie zadrapanie, to już nie możesz tak szybko biegać.
Mm. Wyczyszczę siebie i łopatę, kurczę, bo <laughs> godnie spędzone ostatnie chwile. Nie wiem, może w ustawieniach serwera powinno być, bo chyba jest P V P normalnie.
No, no powinno być. A, czekaj, a może to dlatego, że jesteśmy razem w klanie.
A, no, jakby się wyrzucił z klanu.
To ja jestem mm, adminem klanu.
No, no to wie, wyrzuć i będzie git chyba.
E, frakcja AvisIce. Usuń.
AvisIce, no.
Na pewno tak. No usunąłem cię.
No teraz będziemy mogli zobaczyć, czy... Zobaczysz, czy się wyświetla.
No tylko mnie nie atakuj.
No dobrze, ja cię nie będę atakować.
Bo ja nie czerpię przyjemności z tego, że muszę cię <laughs> zabić, ja po prostu jestem taki zawiedziony trochę, że tak, że tak cię załatwił ten zombie.
No wiem, czekaj, ja myję łopatę jeszcze. Bo pobrudziłem ją troszkę. <laughs> Tak, teraz możemy się atakować, Tymku. Tylko nie zabijaj mnie w bazie chyba. Bo wyświetlasz mi się na zielono.
No nie.
Ale ja cię nie zaatakuję, bo jestem dobrym człowiekiem. Możesz mnie załatwić...
Czekaj, bo znalazłem mapę z, z oznaczeniami. Jak, jak się odrodzisz, to tam pójdziemy. Kiedyś tam. Raz, dwa, trzy, dobra.
Dobrze.
Będę już wiedział, który to dom. Zaznaczę sobie na swojej mapie.
Czekaj, bo ja krwawię ci na ziemię.
Kurde, będę musiał to posprzątać.
Sorry, przepraszam. A jestem człowiek jeżozwierz. To co, no, <laughs> idę wykopać sobie drugi grób i mnie zabijesz tym razem.
Nie, nie. W tym grobie, co wykopałeś, wykopałeś tak duży, że zmieści się pięć osób.
<laughs> Czyli razem z moim oprawcą idę?
<laughs> No tak.
<laughs> No kurczę. Czekaj, tylko papierosa wywalę, bo...
No a co ma się... No przecież no... Znałeś no.
Pochowaj mnie godnie w tym, w czym byłem ubrany, <laughs> przepraszam. O kurczę, czekaj, nić wywalę tutaj, bo... Pochowasz mnie razem z tym, co będę miał przy sobie? To znaczy z puszką po piwie, z kawałkami...
No dobra.
Dobra, dzięki. Tylko łopatę mi zabierz. Ja tę łopatę sam wyrzucę.
No, czekaj. No połóż ją tutaj po prostu.
Dobra.
Gdzieś w jakieś ładne miejsce.
<laughs> Okej, wykorzystam wiedzę, którą zyskałem, żeby położyć ładnie łopatę.
Ja...
Połóż przedmiot łopata. No, tutaj położę. Ładnie? Aha, <laughs> ja nie wiem, jak ja to położyłem, to jest pod spodem. Kurczę, znowu. Dobra. Zginę tak jak żyłem, jako nob. O, lekkie pragnienie. Mogę się napić?
Dobra, napiłem się, ale jeść już nie będę.
No na pewno, no.
<laughs> Zasobów nie będę marnować. Ale wszystkie moje rany są bardzo ładnie za-, zabandażowane.
Eee,
Nerwowość i poruszenie. E, ja bym polecał już mnie zabić, bo e, generalnie jest coraz gorzej.
No, słyszę coś. Powoli, powoli organizm ci nie wyrabia już.
Znaczy, dokuczliwy ból, poruszenie i głód. Na razie jest wszystko ok, mam wszystkie czyste, mam bardzo małe obrażenia, ogólny stan zdrowia.
Pochodzące z gongów i mis zmniejszają ciśnienie krwi, poprawiają procesy trawienne.
<laughs>
Ja tylko wyrzucę rzeczy, które zbierałem od zombiaków.
Dobrze.
Bo jestem przeciążony. Eee,
Okej.
Już za chwileczkę powinien być.
no i to wywalam. I dobra, mogę iść.
Co to jest burpee? Burpee.
Co?
Burpee.
A, no to są ćwiczenia.
No ja wiem, ale nie, nie kojarzę, o co chodzi z burpee.
Y, wykonujesz te ćwiczenia jak... Y, no po prostu ty dzięki tym ćwiczeniom stajesz się silniejszy. Dobra, chodź.
Dobra, już. <laughs> Możesz mnie zabić, jak będę <laughs> robić pompki?
Nie wiem, chyba wolę normalnie to zrobić.
<laughs> Nie róbmy z pogrzebu widowiska, rozumiem. Już w sumie biegnę, bo po co mam... No czekaj. Po prawie przedramię znowu mi się bandaż zepsuł. No.
No i co?
Sorry, znowu krwawie, <laughs> kurczę. Przepraszam. <laughs> Mówię, kurczę, krwawy ślad. Z lewej stopy mi zleciał bandaż. Co jest, kurczę? Czekaj.
No.
Jeden muszę sobie założyć. Kurczę.
No chodź.
Już, już. Z klatki piersiowej tylko sobie...
Ale horda się tu zebrała. Poczekaj, przyszli na twój pogrzeb.
<laughs> Mam gości. <laughs> O kurczę. O kurczę.
Nie daj im się zabić.
O. <laughs> Spoko. Pomogę ci. Tyle mogę zrobić.
Ale powiem ci, stałeś się bardzo waleczny.
O ty. No, <laughs> to jak już wiem, że in-, jak już wiem, że zginę, to mogę.
Od kiedy... Y, w sensie nauczyłem cię walczyć nawet.
No. Przepraszam, <laughs> nie chciałem ciebie.
Wow.
Jeszcze nie jestem trupem. O, przewróciłem go.
Dobra, czy to wszyscy?
Jeszcze jeden.
Nie.
Ja go dokończę. Ja mam poranioną tę stopę, a i tak go biję. Prawa stopa. Ból.
Dobra, to, to chyba wszystkie.
Po prostu ból.
Nie, no jeszcze tam dwa są.
O, dyskomfort, coś mi jest. E, polecałbym przyspieszyć proces.
No jeszcze tylko dwa zostały.
Ej, widelec ogrodniczy miał. Może ci się przydać do tego?
To?
Widelec ogrodniczy miał.
Dobra, chodź Marcin, bo popsuła mi się siekiera już.
Ej, kamizelka kuloodporna jest tutaj.
No chodź.
Idę, idę, sobie założyłem pierścionek. Więc, y, czekaj, <laughs> mogę zdjąć bandaże z siebie?
Dobra, odwróć się. No stary, tyle czasu już minęło.
<laughs> Dobra, zdejmę bandaż.
Usiądź sobie, po, usiądź po prostu.
Okej, już. Nie chcę marnować dobrych bandaży, ale resztę rzeczy mi zostaw, dobrze?
I tak są zabrudzone, jak to nałożyłeś.
Dobra. Ale zostaw mi resztę rzeczy, dobrze? Coś mi jest, no.
No, no.
Czekaj, <laughs> już. Już, już, wyrwi... <laughs>
Sprawdzam, czy nic nie ma dookoła. Dobra.
Okej. Proszę czynić honory.
No, e, żegnaj Marcin.
Bo zaraz się zmienię. Agonia! <laughs> O, Tymku. Ja jeszcze żyję.
E,
Ja jeszcze żyję. Jest dziewiętnasta pięćdziesiąt dwa. Co ty robisz?
<laughs> jesteś dość żywotny, tak ci powiem.
Za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą.
<laughs> Ja, ja widzę przecież. Ale się zebrała horda, ja pierdzielę.